Na strychu jesteśmy w stanie znaleźć wiele ciekawych rzeczy, szczególnie pamiątek rodzinnych czy rzeczy należących do tych, którzy już odeszli. Rodzina posługującego się nickiem ThePrometheus82 również miała takie szczęście. Na poddaszu świeżo kupionego domu znaleźli m.in. stary bujany fotel, zachowany w dobrej kondycji, ukryty przez poprzednich właścicieli. Aby krzesło nie zbierało kurzu, natychmiast sprowadzono je na niższe piętro, by rodzina mogła korzystać z jego komfortu na co dzień. Nie wiedzieli jednak, że jednocześnie uwolnili coś, co od wielu lat spokojnie drzemało na strychu.
I don't think I gave you permission to do that. What just knocked that over?
I don't know. Did you pour that into my
Spokojny wieczór, świętowanie Dnia Dziękczynienia. Zawsze jest to dzień spędzony wśród członków rodziny i tak jak możemy zobaczyć, ojciec wraz z córką tworzą coś w kuchni. Niewinną zabawę przerwała jednak przewracająca się butelka, która do tej pory stała z tyłu za ich plecami. Ci jednak potraktowali to tak, jakby zrobił to każdy z nas na ich miejscu, jak zwykły przypadek. Wkrótce jednak stało się jasne, że w domu zaczęło dziać się coś dziwnego.
Nothing. Here you go. Hey!
Maluch ewidentnie wpatruje się w coś w rogu swojego kącika zabaw. Wygląda na to, że jest nawet przestraszony. Szybko podbiega po jedną ze swoich zabawek, by po chwili czym prędzej się wycofać, ale dalej wpatrując się w jedno konkretne miejsce. Zupełnie jakby dziecko widziało coś, czego my nie jesteśmy w stanie dojrzeć. Co więcej, na nagraniu w jednym momencie widać ledwo widoczny dziwny cień, jednak nie wiem, czy to może mieć związek z zachowaniem dziecka, czy jest to po prostu jakiś artefakt spowodowany słabą jakością samej kamery. Wszystkie dziwne sytuacje miały miejsce w salonie, w którym stało przyniesione ze strychu bujane krzesło lub w jego okolicy. Wszystko wskazuje na to, że właśnie stare bujane krzesło jest powodem tych dziwnych zjawisk.